Straty! Dobra, dobra, próba jakaś. Brawa! Brawo! To nie jest. Zbudujmy, ej, chodźmy tutaj! Którą do środka! Albo jest, dobra! Chodź! Brawo! Brawo! Brawo!
Dobre, dobre, linia jest nasza, ej!
Wszyscy do środka.
Pierwsza! Ej! Szymek, Szymek!
Nie trać! Krzysiu! Musi set! Dobre, dobre, dobre.
Jest piłę, graj, linię masz!
Środek!
Brawo, Sebo!
Tak jest! Druga!
Chodź bliżej! Chodź! Chodź!
Dawaj do końca, Bartosz! Trzymaj!
Zwolniłem!
Druga! Mati, Mati, orient! Brawo, brawo, Tytus! Dawaj, dawaj, odpala!
Chodźcie, chodźcie panowie, rozjebani jesteśmy za dużo.
Chodź, chodź!
Karol, Karol, patrz! Szybciej!
Marek, sparring kolejny za nami, dwa dwa z Orkanem Szczedrzykowice, mecz o dwóch obliczach, fatalny początek Olimpii, później było już dużo, dużo lepiej. Powiedz, jak widziałeś to spotkanie?
No tak, zgadza się. Ta pierwsza połowa, w sumie dwadzieścia pierwszych minut, to można powiedzieć, jakbyśmy wysiedli dopiero z autobusu, bo, bo organizacja gry fatalna, widać, że przeciwnik bardzo mocno zdeterminowany do tego, żeby napierać i agresywnie odbierać piłkę już na naszej połowie. I do tego dwa proste błędy, jeden przy stałym fragmencie gry, a drugi przy wyprowadzaniu piłki i zrobiło się dwa zero, prawda? Natomiast no, z każdą minutą wydaje mi się, że próbowaliśmy uspokoić najpierw tą grę, a później przejąć inicjatywę i to w drugiej połowie było w szczególności widać. Może trochę przeciwnik spuścił z tonu i był bardziej zmęczony, ale te zmiany w postaci zawodników, w postaci młodzieżowców, no, na pewno dają jakiś, jakiś optymizm do tego, co robimy na co dzień i tych sytuacji już było dużo, dużo więcej. Niewykorzystany rzut karny i w konsekwencji wynik dwa do dwóch, co jest oczywiście nie najważniejsze, ale na pewno dobry prognostyk przed, przed następnymi meczami.
No właśnie, młodzieżowcy pokazali się z bardzo dobrej strony, w końcówce zamknęli wręcz rywali na ich polu karnym, niewiele brakowało, udałoby się wygrać. Powiedz mi, Mateusz Dregan moim zdaniem najlepiej się z nim zaprezentował. Jest to twoim zdaniem chłopak, który wiosną może dostać parę minut na boisku?
Ja sądzę, że tutaj podstawą jest, jest praca z młodzieżą i przede wszystkim wprowadzanie do kadry pierwszego zespołu zawodników właśnie w wieku Mateusza, prawda? Jest to sens, który, który nam tutaj uświeca i mam nadzieję, że będzie tutaj dla publiczności kowarskiej nie tylko Mateusz, ale w większości młodzieżowcy będą występować, bo, bo tak jak mówię, jest to cel nadrzędny i fajnie, jeżeli oni się wkomponują w zespół, a widać, że tutaj i, i dzisiaj Tomek, który grał w pierwszej połowie, też się dobrze zaprezentował i, i jak najbardziej pozytywnie oceniam występ no, wszystkich młodzieżowców, ale Mateusz dzisiaj zaliczył bardzo dobry występ.
Po raz drugi y, zagrali Tobiasz Kuźniewski i Lansana Conde z zawodników testowanych.
Mhm.
Y, jak ich przyszłość, już można coś powiedzieć na ten temat?
Myślę, że, że tutaj w szczególności Lasana z dobrej strony się pokazał, jeżeli chodzi o, o te przygotowanie, tak już wcześniej wspominałem, szybkościowe, to widać, że ma predyspozycję do, do tutaj szybkościowej gry i praktycznie te sytuacje, które wypracowaliśmy na początku drugiej połowy, to, to w większości były sprokurowane przez, przez to, że, że obrońcy przeciwnika nie radzili się, nie radzili sobie z jego szybkością. Natomiast Tobiasz też się dosyć solidnie zaprezentował, ale bardziej mi przypadł do gustu w drugiej połowie, gdzie pełnił funkcję tutaj bocznego obrońcy i doświadczenie dosyć spore na boiskach i trzecio- i czwartoligowych i, i myślę, że na tej pozycji byłby na pewno wzmocnieniem. A co do przyszłości tych dwóch zawodników, to myślę, że na dniach będziemy wiedzieli, czy zostaną zawodnikami Olimpii Kowary.
No, wróćmy jeszcze do tego karnego. Jednego Mateusz Han wykorzystał, drugiego nie. Jaki jest w ogóle pomysł twój na rzuty karne?
Jeżeli chodzi o wykonawców, to w tej chwili no, podstawowym wykonawcą jest Maciek Udot, który ma stuprocentową skuteczność, ale w dniu dzisiejszym go nie było. I zawsze mamy tak, że mamy grupę trzech zawodników, którzy po treningu zostają i, i wykonują ten element w określonej ilości. I kolejnym z nich właśnie był, był Mateusz Han. No, tak to jest, że, że czasami przychodzi taki moment, gdzie się ktoś pomyli i wtedy trzeba myśleć, kto będzie kolejnym wykonawcą. Natomiast są to, tak jak mówię, sparingi. Podstawowym tutaj egzekutorem jest, jest Maciek i myślę, że to się nie zmieni w najbliższej przyszłości.
Dziękuję. Panie trenerze, remis z Olimpią dwa do dwóch. Ciekawy mecz. Proszę o komentarz do tego spotkania.
To, to dwa oblicza ten mecz miał. Pierwsze oblicze to pierwsza połowa, w której no, wyszliśmy bez trzech, bez trzech zawodników, którzy są kontuzjowani i w pracy, też pracują, no, dwie zmiany, praktycznie optymalnym zestawieniem, natomiast druga, druga część meczu to weryfikacja tych chłopców, którzy, yy, którzy pukają do, do pierwszej drużyny, ale, ale sami się weryfikują.
Pierwsze dwadzieścia minut to naprawdę robiło wrażenie, jak gracie tak zdeterminowanego zespołu na sparingu. Nieczęsto da się zobaczyć.
No, ja uważam, że na każdy mecz powinno wychodzić optymalnie zmotywowanym do, do, do gry. A po co byłby ten sparring, gdyby chłopcy wyszli i nie chcieli grać? Druga połowa właśnie to było, to było, co mi się nie podobało, bo nie było walki, nie było jakby takiej chęci i mniejsza motywacja jakby była zespołu.
Jak pan oceni Olimpię Kowary? To silny rywal?
Myślę, że jeżeli chodzi tutaj o cenę, to <laughs> liga zweryfikuje, natomiast oni są tak samo w okresie przygotowawczym, tak jak i my, i teraz oni mają w nogach pewne obciążenia, które w okresie przygotowawczym zostały założone i myślę, że weryfikacja dopiero nastąpi w lidze.
O co gra Orkan na wiosnę?
No, a ja jestem typem takiego człowieka, który zawsze chciałby wziąć wszystko i gram o, o pełną pulę.
Dziękuję.
Dzięki.